To moc? Norbert? Bardzo mądre słowa.
I nie uważōm, że sōm dziewczyny na świecie brzydkie, bo każde sōm piykne.
Tak.
Ino każdy z mężczyzn mŏ inny gust.
Czasem jest za mało alkoholu.
Niy, niy, alkohol jest wykluczony. Tylko co?
Nie ma brzydkich kobiet. Zależy tylko, ile się wina wypije.
Jako?
Nie ma brzydkich kobiet.
Nie ma.
Zależy, jak się jest
Nie, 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 nie. Ja, okej. Ale u mie takie coś nie ma.
A nie, Norbert?
A kolejne 2 lata, bo mie lata lecōm, przyjacielu, mie lata lecōm. Sie do mie, za przeproszeniem, nie gówniarz, ale kurwa sie smarkot do mie. Chciałbych sie z miłą chęcią z tobą zamienić wiekami. Boś jest przystojny, zajebisty, kurwa. I wiã, że mŏsz szansę. Ale nigdy sie nie poddawaj, bo jŏ nigdy tak nie robiã, do dzisiej. I słuchej mie jedno. Mie żŏdnŏ jeszcze i takŏ sie nie urodziła w życiu, co mie ôkrōnci. Ani jedna.
Zdrowie, chłopcy i panowie.
Bo jŏ aufpasuja. A jak Józek bōł przekōnany pōł roku tymu, jedno. Że jŏ powiedzioł, moje i twoje. Ôna do mojego auta nie wlezie, bo to nie jest jej. Jŏ powiedzioł, no to kurwa, jak to nie jest, <laughs> słuchej, twoje ani moje, jak chodzimy, kurwa, to co ty kurwa chcesz? Powinny sie my dzielić albo coś, albo kōnta ekstra, albo... Jŏ tego nie rozumiem, bo jak jest miłość, jak sie chodzi, kurwa, to jest, według mnie to jest Wspólnota jest, kurwa, sie dzieli ô wszystkich, ja?
wszystko wspólne, nie?
Szczęście.
Chyba, ja, nie?
Jak?